Top Gear Live na Verva Street Racing napędza P K N Orlen.
Tak jak mówiłem, amerykańscy gliniarze. Trudno z nimi żartować. Uwaga, kartoniki białą stroną do mnie, dół na czerwono. Tak właśnie. Uwaga, uwaga i ruszamy. Trzy, dwa, jeden. Bartek Obuchowicz poszedł absolutnie, absolutnie fantastycznie. Moi drodzy, oni nie mają dachu w swoich bolidach, bardzo dobrze was słyszą. No i walczą, walczą. D J Adamus teraz na prowadzeniu, a tam jest jakaś kraksa. Nie wolno tak traktować Zosi. Zosia w czerwonym bolidzie. Czy sobie poradzi? To jest pytanie. Panowie nie mają tutaj taryfy ulgowej. Żółta chorągiewka, a zatem ostrzegawczy znak, że mamy, że mamy problem na torze. No i D J Adamus w dalszym ciągu na prowadzeniu. Zosia Zborowska, drodzy Państwo, brawo, brawo, brawo! Co to jest za dziewczyna? Jaka siła, jaka moc, jaka werwa. No i dobrze, czy wróci, wróci do wyścigu? Ja już nie patrzę na to, co tam się dzieje. Kibicujemy, tak! Jest na trasie! Zofia Zborowska, absolutnie, myślę, zwyciężczyni tego wyścigu, wyścigu tytanów. Uwaga! Co tam się dzieje? Co tam się dzieje, drodzy Państwo? D J Adamus. On zwycięża, już do niego zmierza. I ci, którzy postarają się go złapać. Jeszcze raz dzisiaj, teraz w roli głównej amerykańscy gliniarze! Ford Mustang, panie i panowie, wersja Bosch trzysta dwa przed Państwem! A za nim trzy amerykańskie radiowozy. Bezpośrednio za nim Crown Victoria, Joe Charger i na końcu także Ford. Nie da się złapać. Nie ma mowy. Jeszcze jedno okrążenie. Będą próbowali swoich sił, swoich szans. Dla Victoria Dodge. Jeszcze jedna Victoria, tak potocznie nazywane. Te legendarne amerykańskie radiowozy. Prawdziwa moc i absolutnie zero chęci na to, aby zostać złapany. Żółty Mustang, żółty Mustang zwycięzcą, bowiem amerykańskim gliniarzom tym razem się.
Zaczynamy powoli, proszę Państwa. Może tylko powoli, bo niezwykle szybko. A zaczęło się mocnym akcentem. Czujecie już wysokooktanową benzynę i swąd spalonej gumy. To to, co każdy miłośnik grają. Sześciocylindrowy silniki typu Boxer. Samochodów, z których wyprodukowano zaledwie dwadzieścia cztery egzemplarze.
Posłuchajmy, jak pięknie idą odcięcia brzmiący silniki typu Boxer, sześć cylindrów w poziomym układzie. Szanowni Państwo, rozpoczynamy od A-klasy z przydomkiem A M G. To jest samochód jeszcze ciepły, który tak naprawdę całkiem niedawno został zaprojektowany, całkiem niedawno wyjechał z fabryki. Najmocniejszy seryjnie produkowany czterocylindrowy, doładowany silnik o mocy trzystu pięćdziesięciu koni mechanicznych, to wszystko w seryjnym samochodzie. Do tego napęd na cztery koła. No drżyjcie Mitsubishi, drżyjcie Subaru, kiedy ten samochód pojawi się na ulicach, bo jest to najtańsze A M G w ofercie.
Tak, a Mercedes będzie konkurował z takimi samochodami jak Subaru czy Mitsubishi, to zupełnie nowa działka, ale warto zwrócić uwagę, proszę Państwa, na tą czarną E-klasę. Samochód, który wygląda jak auto dla doktora, auto wyprane z emocji, nic bardziej mylnego, bo kiedy powstała wersja A M G, wszyscy wstrzymali oddech, cała konkurencja e, po prostu stała wmurowana i nie mogła w to uwierzyć. Dlaczego? Bo okazało się, że ta czterodrzwiowa limuzyna jest szybsza niż Mercedes S L S.
I co ważne, taką E-klasę można nawet zamówić w niemieckim taksówkarskim kolorze typu budyń. A M G robi wszystko dla swoich klientów. Zanim ten bordowy potwór to jest C sześćdziesiąt trzy A M G Black Series. Samochód absolutnie bezkompromisowy. Jeszcze lżejszy niż zwykła C-klasa A M G, oczywiście dwudrzwiowy w tym wydaniu i ekstremalnie mocno trzymający się drogi. A na czwartym, jak na razie zaszczytnym miejscu samochód legenda, czyli przepiękny S L S.
Zawieszenia w, w, w samochodach dakarowych, słuchajcie, na czele jest Dąbrowski. E, zawieszenia, które wytrzymują największe nierówności. Tysiące Najtrudniejszych przeszkód. A pod maskami pracują widlaste ósemki w Toyota Hilux pochodzące z Lexusa.
No i liderzy również zmieniają nam się jak w kalejdoskopie. Prowadził Marek Dąbrowski, teraz na czele jest Mirosław Zapletal. Za nim Adam Małysz. Zawodnicy młodzi są w stanie wyprzedzić jego. Adam Małysz wie, jak latać daleko, ale z drugiej strony doskonale zdaje sobie sprawę, że w samochodach im częściej koła są na nawierzchni, a nie w powietrzu, tym lepiej, bo można przyspieszać, hamować i kierować.
Ladies and gentlemen, please welcome to the Top Gear Live Arena, Richard Hammond, James May, and Jeremy Clarkson!
Top Gear Live na Verva Street Racing napędza P K N Orlen.